Przed 14. wyścigiem Piotr zapytał, ile jest. Zapytał mnie, jest 6 do przodu i co ja muszę zrobić? Muszę wygrać, tak? I tak było.
No,
Swoje zrobiłeś?
widzieliśmy, że w tym 14. wyścigu no, optymalnie byłoby 4-2.
I prawie było.
Poszła taktyczna, no widzieliśmy, udało mi się minąć, jednak Krzysztof stracił pozycję i widzieliśmy, że bieg 15 no, będzie decydujący. Trzeba go wygrać w wiarze 5-1. Dałem siebie wszystko, koledzy też dali siebie wszystko, także nie ma co rozliczać tego biegu 15, bo uważam, że na 30 wyścigów taka dramaturgia, siła Falubazu, wszyscy wiemy w jakiej sytuacji, jeśli chodzi o personalną moc. No, nie mieliśmy trzech podstawowych zawodników, także wydaje mi się, że tutaj wiadomo, wszyscy chcieliśmy mieć ten brąz, był bardzo blisko, ale po takim meczu, czy takim dwumeczu chyba tutaj kibice są zadowoleni z naszej postawy, bo naprawdę daliśmy z siebie wszystko. Jako drużyna każdy tyle, ile mógł, włożył, jeśli chodzi o zdobycz punktową, także ja bym tutaj z honorem przyjął tą dla nas porażkę, bo liczyłem bardzo, że uda się tutaj gdzieś to odrobić. Nie udało się i uważam, że patrząc już tak w przód z pozycji czwartego miejsca, mobilizacja będzie i wierzę w to bardzo, że Falubaz się odrodzi na rok 2013 dużo mocniejszy i w walce o złoto.
No a jeżeli chodzi o mijanki, o tor, o warunki torowe, to wyglądało to chyba, to jeden z najlepszych meczów w tym roku w Ekstralidze, tak? Jeżeli to, co się działo, biorąc jeszcze pod uwagę to, że my mieliśmy trójkę zawodników takich stricte ekstraligowych i trójkę zawodników ekstraligowych miał Toruń.
No tak, troszeczkę tutaj tego prestiżu i dramaturgii podniosła sam prestiż i sytuacja, że walka była o brąz. Gdyby to był mecz, podejrzewam, rundy zasadniczej, czwarta, ósma kolejka, to też te mijanki nie byłyby tak odbierane. Tu każdy punkt był na wagę medalu. Inaczej się jedzie w playoffach, inaczej troszkę jedzie w rundzie zasadniczej, także jeśli chodzi o ten odbiór tej walki, no troszkę pogoda nam stworzyła ten tor, bo był troszeczkę inny niż oczywiście był dobry, ale my też tak na początku gdzieś tak do końca nie byliśmy przygotowani, spasowani do niego. Gdzieś tam troszkę szukaliśmy ustawień, pod połowę zawodu zaczęliśmy lepiej jechać. No i mówię, było bardzo blisko, jednak
Jednak jest jak jest.
brąz pojechał do Torunia.
<clears throat> Jestem trochę zawiedziony na pewno. Gdzieś tam już widzieliśmy te medale, gdzieś tak było, chociaż z bardzo daleka, gdzieś w połowie zawodów, ale cały czas wierzyliśmy w to. Każdy punkt, o czym mówiliśmy na spotkaniu przed zawodami, na powiedzmy oględzinach toru, że każdy jeden najmniejszy punkt będzie na wagę medalu. No i też tak to wygląda. Na pewno zawodnicy dali z siebie wszystko, zrobiliśmy wszystko, co było w naszej mocy.
Na pewno widowisko mogło się podobać. Na pewno też jest jakiś niedosyt, bo gdybyśmy przegrali, nie daj Boże, te zawody albo dwumecz pięcioma czy sześcioma, no to myślę, że nie byłoby takiego jednak mimo wszystko nieco rozczarowania jak jest, ale myślę, że widowisko, które dzisiaj było, zrekompensowało na pewno w jakimś stopniu Państwu, kibicom tą małą gorycz, ale myślę, że jest to zespół, który naprawdę ma charakter i przy tym składzie, jakim dysponowaliśmy dzisiaj, no to i tak wydaje mi się, zrobiliśmy bardzo dobry wynik.
A sytuacja z Rune Holtą, bo to tak naprawdę jest niezwykle istotne dla tego wyniku, dla tego, co się wydarzyło. Rune Holta w piątek powiedział, że nie przyjedzie, bo tak wszystko go boli, że nie jest w stanie. Potem ta sytuacja zmieniała się co kilka godzin.
No ja kontaktowałem się codziennie, można powiedzieć, co drugi dzień z Rune Holtą. Ta jego dyspozycja jeden dzień była lepsza, jeden gorsza. Cały czas rehabilitował te obolałe jakieś tam części ciała i no decyzja zapadła w sobotę, że on jednak czuje się na tyle dobrze, żeby spróbować przyjechać jeszcze na krótki trening i sprawdzić to, czy jest w stanie jechać. Jednak to się nie udało. Próby jakieś tutaj były poczynione rano. Był ściągnięty też awaryjnie Krzysztof Jabłoński, który de facto dzisiaj miał startować w innych zawodach. No i byliśmy tu jakoś zabezpieczeni, no jak się okazało bardzo słusznie, bo Rune po kilku startach stwierdził, że nie da rady, że po prostu nie utrzyma motocykla i nie chce tutaj być też jakimś powodem tej porażki. No. Ale no nic, możemy teraz rozgrywać gdzieś tam punkt, drugi uciekł i tyle. Możemy na pewno się zastanawiać, czy Rune był w stanie jechać, czy nie. No, tego się już pewnie nie dowiem.
No ale myślę, że tak w kontekście tej sytuacji należy docenić to, że on przyjechał dzisiaj rano, spróbował, pokazał i to nie wynikało z jego złej woli, bo on po prostu nie czuł.
Absolutnie tak, oczywiście. Absolutnie. Absolutnie. No, Rune zrobił dwa starty, po których ja myślałem, że coś się dzieje z motocyklem. On po prostu przy wibracji motocykla miał duży ból w tych nadgarstkach i nie ma się co dziwić, bo tam naprawdę jest jakiś bałagan i tyle. Zrobiliśmy co mogliśmy. Przyjął Krzysztof, jeszcze kapitan pożyczył mu swój silnik, na którym Krzysztof próbował, używał jednego i drugiego. No, także no, zrobiliśmy wszystko, co w naszej mocy i na pewno nikt nie może, ja nie mogę zarzucić zawodnikom, nikt nam nie może zarzucić, że czegoś nie zrobiliśmy, nie dopatrzyliśmy. Daliśmy z siebie wszystko, tak jak powiedział kapitan.
No, o tej kontrowersyjnej sytuacji z 15 biegu to trudno dyskutować, bo sędzia podejmuje decyzję i tak naprawdę mogło być w jedną, mogło być w drugą. Ale jeszcze taka ciekawostka, bo pewnie niewiele osób z Państwa zauważyło, że straciliśmy wyjątkowo w tym meczu kierownika drużyny.
Tak, Piotrek Frączek gdzieś chyba w tym, przepraszam, Kuźniak gdzieś potknął się, wywrócił chyba w emocjach i wybił sobie bark z tego co wiem.
Piotr. I pojechał do szpitala przed 14.
Pojechał do szpitala. Także dodatkowo jakaś tutaj <clears throat> plaga kontuzji, dokładnie.
Ale do nowego sezonu się wykuruje. Pytanie od Państwa?
Panowie, wiem, że tutaj decyzji sędziów nie komentujemy, natomiast jednak ta sytuacja z 15 wyścigu i czy ten atak Sullivana, on był na granicy, czy jednak był za ostry, czy po prostu to jest żużel i no, tak się jeździ. Nie wiem, czy do kapitana, czy do trenera.
Do trenera.
Myślę, że każdy z naszych zawodników pojechałby podobnie. No. Na pewno była to akcja bardzo ostra. Wiadomo było, o co jadą ci zawodnicy, oni doskonale też o tym wiedzieli. Trudno, no ja bym tutaj nie doszukiwał się akurat w tym przypadku tej no, nazwijmy to porażki. Myślę, że gdzieś tam biegi wcześniej, gdzieś zgubiony punkt, dwa, tam myślę jest przyczyna tego niepowodzenia naszego dzisiaj, ale trudno. Myślę, że do decyzji sędziego już decyzja zapadła i możemy tylko jakoś komentować. Myślę, że się nic nie zmieni w tym temacie.
W pewnym sensie ten mecz trochę przypominał mecz ze Stalą Gorzów, gdzie również po 10. wyścigu Falubaz się obudził. Nasuwa się pytanie, dlaczego? Czy to już po prostu warunki?
No są klasowi zawodnicy, tak? No, Apator Toruń, Unibax Toruń jest znakomitą klasową drużyną ze znakomitymi zawodnikami. Tutaj każdy wynik w każdym wyścigu, można powiedzieć, jest otwarty i nie można nikomu wpisać też przed biegiem punktów. Chociażby bieg juniorów, gdzie Roguś dużo niżej notowany na pewno Kasper Rogowski od swoich kolegów w tym wyścigu akurat, no, pojechał koncertowo i tak jak byśmy sobie tego życzyli. Także żużel jest nieprzewidywalny i to jakby jest tego potwierdzenie.
A jeszcze można było krótko kapitana prosić taką na gorąco. Wiem, że to od razu po meczu ocenę sezonu, czwarte miejsce. Biorąc pod uwagę to wszystko, co się działo w całym sezonie, jak to oceniamy?
Na pewno gdybyśmy spojrzeli na chłodno i tak tylko na sam wynik, no to jesteśmy zawiedzieni, bo liczyliśmy na obronę złota i na walkę o medale. Ale jednak z perspektywy, z pryzmatu kontuzji i tych zawirowań, które były już na początku turbulencji zimowych przed sezonem przygotowawczym, kiedy nam się skład rozsypał, trzeba było na szybko robić jakieś ruchy i tutaj składać drużynę. Później doszły kontuzje, wszyscy wiemy, jak sytuacja była z Davidsonem, jaka z Holtą. Nie mamy podstawowego zawodnika praktycznie od początku playoffów, nie mam Patryka Dudka, a wszyscy wiemy, jaka jest siła dobrego juniora w drużynie.
Także teraz, jak się o tym pomyśli i tak się troszkę na spokojnie to spojrzy, no to okazuje się, że ten nasz wynik jest bardzo dobry, bo można było powiedzieć, że w trzech zawodników w fazie play-off byśmy mogli, była szansa zrobić brąz. Także tutaj na pewno jest niedosyt, ale uważam, że to jest bardzo dobra pozycja wyjściowa przed przyszłym sezonem.
A co jest w tej pozycji takiego dobrego? Miejsce numer 4 na przyszły sezon? Jakie takie plusy może to od...
Plus jest tak naprawdę taki, że tutaj bardziej piłeczka jest po stronie działaczy, szefostwa klubu. Wszyscy wiemy, że troszeczkę nam tutaj się to wszystko posypało. Potrzebujemy, wydaje mi się, jednego, może dwóch zawodników, tak patrząc na chłodno, którzy by byli wzmocnienia drużyny. Oczywiście ja absolutnie się nie wypowiadam tutaj i nie jestem osobą, która może cokolwiek tutaj dziś ingerować czy podpowiadać, ale no, z racji kontuzji i sytuacji, jaka jest, no to na pewno tutaj dużo pracy czeka działaczy, aby przygotować, a mówię, czasami zza pleców spokojnie można budować bez tam jakichś takich później obron tytułów, bo to się zawsze trudniej broni niż zdobywa. Także ja jestem dobrej myśli. Uważam, że sezon był przyzwoity, oczywiście nie uwieńczony medalem, z czego bardzo żałujemy, bo pasa została przerwana ostatnich lat z medalem. No ale czasami musi być coś przerwane, żeby doszło trochę świeżości, mobilizacji i ponownej walki na kolejne trofea.
A trener chciałby zostać w Zielonej Górze na przyszły sezon?
Z tego, co mi wiadomo, mam jeszcze ważny kontrakt, więc <clears throat> chyba tak. Aczkolwiek jeszcze do tego, co powiedział Piotr, no myślę, że aż tyle pracy nie ma, bo przecież mamy no, znakomity trzon zawodników, tak? Mamy Piotra, mamy Jonssona, mamy Saszę, który naprawdę znakomicie jedzie w tym roku i to, co zrobił między sezonem ubiegłym a tym, to jest naprawdę olbrzymia praca i jeżeli to w tym tempie pójdzie, no to tylko przyklasnąć i takiego zawodnika mieć to naprawdę jest zaszczyt i przyjemność, tak? Jest to zawodnik, który naprawdę ma charakter i cały zespół, można powiedzieć tutaj no, o tym trzonie również, że dają zawsze z siebie wszystko i to z takim zespołem się pracuje przyjemnie. Wiadomo, że te straty, o których mówił Piotr, są duże i jak się teraz okazuje niepowetowane.
Mam jeszcze Patryka Duska, tak, do tego wszystkiego, więc tak naprawdę mamy zupełnie fajny trzon i myślę, że w przyszłym sezonie, bo na pewno Falubaz nie pojedzie w tym samym składzie, to już to padło ze słów Rafała, czy z tego, co mówimy, to Państwo możecie wywnioskować, kto w tym składzie zostanie. Na pewno pojedziemy silniejszym zespołem w sezonie 2012. A chyba dzisiaj dziękuję bardzo serdecznie.